Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj po raz kolejny chciałabym Was zaprosić do mojej kuchni na wspólne gotowanie, a gotować będziemy bardzo prostą, bardzo tanią, smaczną i sytą zupę z cukinii. Do wykonania tej zupy potrzebne jest nam naprawdę niewiele składników. Marchewka, pietruszka, cebula, ziemniaki, cukinia i przyprawy. Wykonanie tej zupy jest naprawdę bardzo proste. Jeżeli lubicie takie proste, smaczne, szybkie obiady, to zapraszam Was na film. Wykonanie naszej zupy oczywiście zaczniemy od obrania ziemniaków, cukinii, marchewki i będziemy wszystko za chwilę kroić, tarkować. Teraz zaczynamy kroić, obierać raczej, a nie kroić marchewkę i pietruszkę. Dobrze. Teraz będziemy kroić cukinię, nie kroić, a obierać. Ja zaczynam kroić i stąd mi się mówi kroić. Ponieważ ja mam tutaj te cukinie już takie starsze, one mają bardziej taką mocno zieloną, grubszą tą skórę, więc ja ją po prostu obiorę, bo nie lubię później takiego mocnego zielonego koloru zupy, więc ja sobie to wszystko obieram. No i oczywiście zaczynamy obierać również naszą cebulę. Ja użyję tutaj dwie, bo mam dwie małe cebule. Jeżeli macie jedną dużą, to jedną. Wszystko zależy od tego, jaką macie wielkość cebuli po prostu. O, super. Jak widać, wszystko, samo obieranie to jest po prostu przyjemność. Przynajmniej ja tak lubię. Ja bardzo lubię obierać warzywa. To mnie bardzo wszystko uspokaja. Ale myślę, że to nawet nie ma co uspokajać, ponieważ to wszystko idzie bardzo szybko.
O, dobrze. Możemy sprzątnąć już nasz pojemnik na ekologiczne. Tu już sobie sprzątniemy. Naszą to nie będziemy płukać, a te rzeczy wypłuczemy. O! Do naszego garnka dodamy masło i będziemy na naszym maśle smażyli cebulę. Można użyć masło, można użyć, ja tutaj jeszcze włączę, żeby nam się nagrzewało. O, i ja dałam taką jedną solidną łyżkę masła. W międzyczasie będzie nam się garnek nagrzewał, a my będziemy, słuchajcie, kroili cebulę. Ta zupa jest do zrobienia naprawdę bardzo szybko. Ja sobie tutaj położę, wycierać będę. Możemy pokroić piórka cebulę, dlatego że zupę będziemy potem miksować. Także tutaj, jeżeli chodzi o krojenie, to jest bardzo prosto, bardzo szybko. O! Przypomniała mi się ta zupa, dlatego że kiedyś, jak pracowałam w Niemczech i rozmawiałam z taką Brygidą, którą się opiekowałam, i pamiętam, jak pierwsze pytanie Brygidy było, czy ja umiem gotować cukinia soup. Śmiałam się, ja mówię, oczywiście, że umiem, to jest bardzo prosta zupa. Ona tak lubiła tą zupę, że uważała, że podstawą <laughs> moich umiejętności jest przede wszystkim umiejętność ugotowania dla niej takiej zupy. No i później się okazało, że bardzo jej smakowała, czyli było wszystko ok. Dobrze. Nasze masło tutaj się topi, a my możemy sobie w tej chwili dodawać cebulę. Ja już sobie biorę tutaj moje narzędzie, które bardzo lubię, i przeniesiemy cebulę do garnka. Tam jeszcze musi się troszeczkę nam to wszystko Będziemy tutaj mieszać. Nasza cebula niech się tutaj na maśle zeszkli. To jest garnek z grubym dnem, dlatego musi troszeczkę to wszystko. My teraz, może zrobię jeszcze inaczej. Słuchajcie, zrobimy, pokroimy teraz, pokroję ziemniaki, również taką kosteczkę, a marchewkę za chwilę będziemy tarkować. Także damy tu ziemniaki. O, już wiem, słuchajcie, widzicie jak to jest. Zaraz mi się przypomniało, że oczywiście jeszcze musimy do tej zupy dodajemy czosnek i już wyciągam z lodówki czosnek. Już za chwileczkę będziemy jeszcze, dodamy czosnek. O, dobra. Wymieszamy naszą cebulę. Ona już tutaj będzie fajnie dochodzić. A ja sobie jeszcze wyjmę czosnek. Zobaczymy, czy mam czosnek. Oczywiście, że mam. Także jeszcze tak z dwie główki czosnku dodam. Ja lubię jeszcze do cukinii dodawać zawsze coś bardziej mocnego, więc tu mam przygotowane płatki chili, które dodamy do tej zupy, także będzie przepysznie. Ja już muszę sobie obrać jeszcze. Uwielbiam zapach cebuli smażonej na maśle. Tak pięknie pachnie. Jakoś ciężko mi się ten czosnek obiera. Chyba za mało wysuszony jest. Dobra, ale mamy to.
Do cebuli dodaję od razu te dwa ząbki czosnku i kroję marchewkę. Można marchewkę zetrzeć na tarce, ale mi się coś dzisiaj nie chce. Nie wiem, i tak wezmę ją troszeczkę drobniej, pokroję w takie kwadraciki i za chwileczkę będziemy dodawać do naszej. Cały czas musimy pamiętać, żeby mieszać tutaj cebulę. Do tej cebuli już możemy dodawać naszą pokrojoną marchewkę, więc to sobie już dodajemy. Kroimy i dodajemy również. Niektórzy nie dodają pietruszki, a ja nie wiem dlaczego, ale jakoś się przyzwyczaiłam i zawsze dodaję, więc jeżeli nie chcecie dodawać, to może być sama marchewka i będzie też bardzo dobrze. Dobra, dodajemy pietruszkę, marchewkę i dodajemy, słuchajcie, ziemniaki. I to wszystko mieszamy. Niech się nam troszeczkę jeszcze tutaj podsmaży na tym masełku. A my w międzyczasie, słuchajcie, kroimy cukinię. Kroimy w kostkę. O, tak. Wszystko dajemy do miski, dlatego że cukinię będziemy dawali troszeczkę później. W międzyczasie niech nam się tutaj fajnie, o, a my kroimy dalej. Jak macie taką starszą cukinię, to możecie sobie te pestki, jeszcze ten środek troszeczkę zredukować, wyjąć. Ja akurat mam, widzę, w miarę fajną taką cukinię, więc tego nie muszę robić.
Bo jak są już za duże pestki, och, mieszamy. Dobrze, i w tej chwili możemy do naszej zupy dodamy po prostu wody. Wody dodamy tak na wysokości warzyw. Ja dodałam akurat tutaj litr wody, bo mam tą miarkę, więc widzę, że akurat litr wody. I to wszystko w tej chwili posolimy. Ja posolę tak, słuchajcie, wszystko wiadomo, z solą to już tak na oko. Ja dodam jeszcze troszeczkę chili i już tutaj niech nam się to wszystko zaczyna gotować. Chili możecie dawać, możecie nie dawać te ziarenka, to już jest kwestia tego, czy lubicie bardziej ostrą. Ja zobacz, tak fajnie teraz widać na wierzchu te ziarenka chili. Ja dodałam ich trochę, dlatego że dla mnie cukinia jest, słuchajcie, mdła. Ja dodaję też teraz pieprz. Oczywiście pieprz musimy taki świeżo zmielony. Jeżeli lubicie bardziej grubo, to możecie sobie pieprz w moździerzu utłuc. A my w tej chwili będziemy czekali, aż nam się zupa zagotuje i będziemy gotowali gdzieś tak około 15 minut. A ja w tej chwili jeszcze będę kroiła kolejną cukinię. Tutaj mam dwie cukinie takiej średniej wielkości, także o, i weźmiemy. Pyk. Zupa jest naprawdę bardzo prosta, bardzo szybka. W zasadzie to tak jak zwykle w zupie najdłużej trwa obieranie warzyw. Natomiast sama zupa gotuje się koło 15-20 minut, bo jeszcze później będziemy gotowali z cukinią. Na razie czekamy, słuchajcie. Zawsze można w tym czasie od razu sobie sprzątnąć tak, że jeżeli będziecie siadali do posiłku, to już będzie czysto i miło.
Nasze warzywa już się gotują około 10-15 minut i w tej chwili wrzucimy cukinię. Dwie cukinie damy, wymieszamy to wszystko po raz kolejny i dalej gotujemy nasze dobroci. Można dodać tutaj jeszcze, słuchajcie, jakieś zioła, jakie lubicie. Może dodam, słuchajcie, troszeczkę, czego dodam, co tutaj mam, oregano trochę i myślę, że tak troszeczkę mogę tego oregano dodać, bo oregano, czy nasz, ja się śmieję, że, znaczy śmieję się, tak jest, że oregano to nic innego jak nasz majeranek. <laughs> Dobrze, i dalej będziemy gotować naszą zupę. W międzyczasie, kiedy zupa nam gotuje się, my zrobimy sobie grzanki. Ja uwielbiam zupę krem właśnie z grzankami. Robię je z chleba razowego, kroję w kosteczkę w tej chwili chleb razowy. Ja lubię taką większą, słuchajcie. Oczywiście każdy może sobie ten chleb pokroić w taką kostkę, jak lubi. Można zrobić oczywiście z chleba tostowego, można zrobić z jakichś bułek. No, generalnie z takiego pieczywa, które jadacie i które lubicie. Ja bardzo lubię chleb właśnie razowy, żytni. No i dzisiaj taki mam i z takiego będę robiła te grzanki. Tutaj w misce mam pokrojony chleb. Dodam do tego troszeczkę ziół prowansalskich, nie za dużo, ale troszeczkę, taką szczyptę. Dodam do tego oczywiście oliwę z oliwek. Nasz chleb troszeczkę naoliwimy. I dodam do tego może troszeczkę, słuchajcie, może troszeczkę papryki. Tak, dodajmy papryki i to może tej słodkiej. Trochę papryki, dlatego że tak jak mówię, dla mnie cukinia jest taką dosyć mdłą, więc ja będę chciała tak troszeczkę tej papryki na nasze grzanki dodać. Już zmniejszę, coś mi się tu za mocno gotuje, już sobie zmniejszyłam gaz, nie gaz. <laughs> Widzicie, jak to jest? Pierw nie mogłam się przyzwyczaić do gdzie moja łyżka jest? Gdzie ja ją położyłam? Ach, leży tutaj. Wymieszamy teraz nasze grzaneczki w tych przyprawach.
Razem z tym olejem i w tej chwili całość wrzucamy na patelnię. W międzyczasie będziemy, żeby nam się zarumieniły i będzie to nasz dodatek do naszej zupy. No i tutaj będziemy, oczywiście takie grzanki należy cały czas mieszać, żeby one nam się nie przypaliły. Ok. A ja sobie w międzyczasie wszystko umyję. Zupa już pachnie cudownie. Ja bardzo lubię, jak się w kuchni gotuje i jak zaczynają te wszystkie zapachy jedzenia unosić się w mieszkaniu. Moje dzieci też, pamiętam, zawsze lubiły, jak wchodziły do domu. Ojej, mamo, jak ładnie pachnie. Myślę, że każdy z nas uwielbia, jak jedzenie zaczyna rozchodzić się, wszystkie jedzeniowe zapachy po kuchni. Dobrze, zupa nam się gotuje. W międzyczasie ja sobie spróbuję, czy nie jest za mało słona. Akurat. Fajnie już ta ostrość zaczyna tego chili przechodzić. Będzie super. Już czuję, będzie zupa przepyszna. A my oczywiście pilnujemy naszych grzanek. One w tej chwili jeszcze nie są zarumienione. Na razie to są takie czerwonawe, ale to od papryki i od przypraw. Nasza zupa jest gotowa. Ja już troszeczkę ją z ognia zdjęłam, żeby mi trochę przestygła, ale nie za dużo. I teraz będziemy blendować zupę powolutku.
Zupę już mamy zmiksowaną. Ja jestem przyzwyczajona do robienia tego typu zup w Thermomixie, ale ponieważ wiem, że nie każdy ma Thermomixa, a naprawdę nie ma problemu te zupy krem robić bez Thermomixa, no ale czekam na nowego Thermomixa, bardzo się cieszę. No a my będziemy już oczywiście naszą zupę nalewać do miseczek i będziemy je zaraz oczywiście jedli. Tutaj położę. Do takich zup można dodać oczywiście śmietanę. Ja dzisiaj nie będę dodawała śmietany, ale można. Jeżeli lubicie, to możecie dodać albo słodką śmietanę, albo śmietanę kwaśną i taki, wiecie, plamkę śmietany dać. Ja oczywiście dzisiaj wezmę troszeczkę poleję oleju. Nie za dużo, ale polejemy oleju trochę. Jeszcze z oliwy. Do tego damy, odłożę już, odstawię garnek, żebyśmy mogli dalej robić. I do tego dodamy pieczywo, chrupkie pieczywo z przyprawami w papryce. Będzie takie smakowe pieczywo, jest wyśmienite. Dodamy do tego jeszcze troszeczkę pestek. To są pestki, które widzieliście, smażyłam. No i dodajmy do tego jeszcze po prostu dla zielonego, pięknego koloru dajmy jeszcze bazylię. No i zobaczcie, mamy dwie piękne miseczki zupki, która jest naprawdę bardzo smaczna. Uważam, że jest bardzo szybka do zrobienia i nawet jeżeli macie gości, to można, zobaczcie, zrobić to jako taką małą przystaweczkę. Jest to bardzo tanie, syte i przepyszne jedzenie. Polecam Wam bardzo. Ja oczywiście będę próbowała i zaraz Wam powiem, czy jest rzeczywiście pyszna ta zupa, ale na pewno jest, po prostu tak już ja to wiem. Och, operator mi znowu do talerza <laughs> zaczyna. No ale próbujmy, próbujmy, czy nam...
Ojej, jaka dobra jest. Uwielbiam do tego dodawać właśnie ziarna. Ja akurat nie przepadam za pestkami dyni, <laughs> ale wiem, że one są zdrowe, ale jakoś ja niekoniecznie. Natomiast i dlatego daję pestki. Jeżeli Wy lubicie pestki z dyni, ja daję te pestki słonecznika, to polecam również właśnie dodawanie tego typu pestek. Oczywiście można jeszcze posypać natką pietruszki, czy jaką macie zieleninę. Dekorujcie nasze zupy krem, bo one fantastycznie dają się dekorować przez to właśnie, że są kremowe i utrzymują te dekoracje na wierzchu. Ojej, jaka dobra jest. Naprawdę jest przepyszna. Ojej, i ten olej z oliwek. Ojej, pyszne. Operatorowi ślinka już leci, widzę, że mu kapie po brodzie. Ale jest naprawdę pyszna. Naprawdę pyszna i zobaczcie, jak szybko można zrobić przepyszne, wykwintne danie. Ale pyszna. Tak się zajadałam zupą, że zapomniałam się z Wami pożegnać. Trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce. Cześć!